Kompleks sportowy powstający przy Zespole Szkół Specjalnych numer czternaście zaczyna wyglądać tak, jak zakładano. Choć termin zakończenia prac przewidziano na najbliższy piątek, już teraz wiadomo, że korzystać z obiektu będzie można po wykonaniu kosmetycznych poprawek i niezbędnych odbiorach. Co przewidywał projekt?
Boisko wielofunkcyjne to jest oczywiście jeden z bardziej oczekiwanych elementów każdego kompleksu boisk, który realizujemy. Bieżnia czterotorowa, ale również z takim odcinkiem, który będzie służył skokom w dal, czyli przygotowanie do skoczni w dal. Oczywiście musimy myśleć o tym, że każda z tego typu inwestycji wymaga działań w zakresie instalacji określonych, czyli oświetlenie, monitoring, kanalizacja deszczowa.
Dla wolniej rozwijających się dzieci przy jednym z budynków zespołu szkół powstał ogródek jordanowski. Wokół niego zbudowane będą trybuny, które powstaną dzięki wcześniejszemu wyłonieniu tańszej oferty w drodze przetargu.
Inwestycja się kończy. Przewidziany okres to piętnastego października. Brakuje jeszcze kilku elementów na, na tym kompleksie. Nie ma jeszcze nawierzchni poliuretanowej, która wymaga kładzenia w określonych warunkach. Mam nadzieję, że wykonawca w najbliższych dniach podoła temu wezwaniu i wszystkie elementy, które projekt przewidywał, ten podstawowy, jak i uzupełniający, będą wykonane.
Termin oddania kompleksu sportowego został wyznaczony już po raz trzeci. Uczniowie już się niecierpliwią i chcą jak najszybciej skorzystać z budowanych atrakcji.
Mamy bardzo usportowioną młodzież w bieżącym roku szkolnym. Jedna z naszych uczennic zdobyła wicemistrzostwo Europy w biegach przełajowych. Mamy również olimpijczyków, którzy startowali w olimpiadzie w, w Idaho, w, w U S A. Na pewno to boisko będzie nam bardzo przydatne.
Całkowity koszt inwestycji sięga ośmiuset tysięcy złotych. Kompleks powstaje ze środków miasta i nie został w żaden sposób dofinansowany z pieniędzy unijnych.